I kolejna krypta. Ponownie witam was LoLus i Macos. Wskakujemy do krypty.
Ładna.
Trochę efektów wody.
To było pozamiatane.
Mam nadzieję, że to nie będzie kolejne rozczarowanie w stylu 2 minuty i po temacie.
No. To niby niski level, więc chyba tak może być.
Nie, no to na naszym levelu powinno być.
Tak?
No tak, no bo teraz questa dostaliśmy przecież tutaj w tej okolicy.
No to.
Tego ze storyline.
Więcej furii.
Świetny jest ten patent z niepodpieprzaniem sobie rzeczy.
No, to chyba najlepsza rzecz, jaką wymyślili. Człowiek się odstresowuje, nie musi się przejmować.
A nie musisz się kłócić, a ja chcę scroll, a ja chcę to, a ja chcę broń.
Znaczy wiesz co, też eliminuje taką sytuację, kiedy wiesz, zakładasz sobie publiczną grę, wchodzi ci jakiś pajac i wszystko ci zbiera.
Tak, to właśnie o to chodziło tutaj. Że tutaj nie musisz mieć takiej mega... Chodź tu moją stronę. Nie musisz mieć jakiejś mega komunikacji ze sobą. Tylko że umówmy się, no granie z byle kim to trochę nudne.
No.
Potrzebuję furii.
Wiem, że możesz z botem grać.
Znaczy nie, no wiesz, zawsze możesz poznać kogoś może rozsądnego.
Nie, no tak, tylko że no, nie wiem, ja mam jakoś... Zawsze ze znajomymi grałem w tego typu gry.
Łatwiej się dogadać.
No.
Dźwigam zbyt wiele.
Tym bardziej jak w Diablo 2, jak sam mogłeś podpieprzać wszystko.
O. Czekaj chwilę, zrobię szybki teleport do miasta i zaraz wrócimy do nagrywania.
Jest syty.
Dobra, już po zakupach, lecimy dalej. O, naciąłem kasę, żeby mu trochę level podnieść.
No jeszcze potrzebuję z 200 golda. To jest żaden problem.
Ojej,
No na nie się rzucać to nie jest najlepszy pomysł. Ona ci nic nie zrobi na tym levelu, ale...
Za mało furii.
Uch, jaki... No knockbacka dają, to jest tylko wkurzające.
jakieś osiągnięcie dostałem, upuszczanie krwi czy coś takiego. Chyba nic nie ma na górze.
Zobacz.
A, nie toperza.
Potrzeba więcej czasu.
A, nic tu nie ma.
Tum, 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 tum. Satysfakcjonujące jest to tłuczenie tym barbarzyńcom.
Mm.
A tutaj to zamyka się to pomieszczenie? Nie. Ciągnie się tu dalej.
No może, nie wiem. Nie zwróciłem uwagi, szczerze mówiąc. Myślałem, że już to przejęłeś, więc proszę. I P90. Ty to?
Masakra. Nie czekaj. A, dobra, myślałem, że tu coś jeszcze jest.
To już nic nie ma.
No dobra. A, szkieleciki wyszły.
Te? A, to już dobi. Czekam tutaj po drugiej stronie na ciebie.
Zauważyłeś, że przy otwartej mapie nie można iść?
Ta?
No.
A no ta. Czy możesz pójść i nacisnąć mapę, i wtedy się przemieszczasz?
Tak, tak. <clears throat> Skończyły się stare dobre czasy z overlayem na środku ekranu.
<laughs> A, nie był on zły. Gdyby można było modować UI, to na pewno by ktoś to zrobił.
Dobra, to nie tu, nie tu, nie tu. Wracaj, wracaj.
Nie?
No jeszcze...
Nie no, niżej zeszliśmy.
Nie, ale zostało nam jeszcze tutaj pół mapy.
Tak? A no tak, jeszcze tu nie poszliśmy.
Turlaj się tymi swoimi skokami. <laughs>
A, to nie jest mana, tylko dyscyplina, u mnie to się nazywa discipline.
Lol.
Ja to nazywa maną, no ale... No, kolor ma niebieski.
No to wszystko jasne.
No. Gdzieś można będzie to zwiększyć później. Więc na pewno będzie, to trzeba nawet zwiększyć.
Samo się będzie zwiększać.
Nie no tak, tak. Wiem, że jesteśmy tylko parę godzin w tej grze, ale powiem szczerze...
Ty, pierwszy raz pierścień chyba znalazłem, no.
No ja już drugi pierścień znalazłem, ale pierwszy to taki craft, że był nieużyteczny.
No, ten daje 8 do siły, to w sumie nawet spoko.
No to akurat dla ciebie.
Że problem polega na tym, że nie widziałem to jeszcze nigdzie możliwości rozdawania asysty.
Nie no, tyle co ci doda, tyle jest.
Za mało furii. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Tak, to moje chainowanie naprawdę się przydaje. Jednym pizdnięciem zabijesz to wszystko.
Dobra, to by było na tyle chyba tutaj. Można iść z powrotem.
Ja muszę sobie zrobić makro na myszce do tych umiejętności. Takiego obczaiłem, to chyba mogę wszystkie umiejętności na myszkę akurat wstawić. Powinno mi starczyć klawiszy.
No tylko coś potrzebujesz.
Mhm. Z czego kółko może do dołu i do góry robić za to, bo i tak nie służy do niczego innego.
Najgorsze z tym barbarzyńcą jest to, że na przykład tak jak mam skok, nie? To jest na cooldownach, nie mam, nie zużywa mi to żadnej mana ani niczego.
Mhm.
Więc tak.
No ja nie mam na cooldownie nic, znaczy ja mam tylko to.
Więc.
Znaczy to nie jest na cooldownie, tylko że to mi zużywa właśnie tam, nie wiem, jak to się nazywało. Dyscyplinę, dyscyplin, wszystko jedno.
No, nie zdyscyplinowujesz się.
Tak. Dobra, idziemy na dół. Szybkie przejrzymy sobie, co tu jest.
To poziom 2.
O, żygaczki. Niezła impreza była.
Więcej furii. Wracam do zdrowia.
No jak ta mnie żygnęła.
O kurna, ale oberwałem.
Jestem ranny.
Ta, bo ona jak żygnie na ciebie. O stary. Nie, to nie był taki walk in the park.
Nie zrobię tego.
No, trochę oberwałem.
Moja rodzina. Błagam, zakończ ich cierpienia.
Nasza przyjaciółka.
<laughs> 300.
Błagam, uwolnij moją rodzinę od tej przeklętej egzystencji.
Teraz dostanie kopa i wpadnie do studni.
<laughs>
Słyszę ich, kopią.
No dobrze.
Smarkaczu, zaraz poznasz mój gniew.
Wiesz co? Wycofajmy się do tyłu. I walmy po prostu, wiesz. Spoko, to nie potrzebujemy. O, freeza dostałem.
Zamroził mnie.
Też. Weźmy się skupmy na jednym naraz. Dobra, ja tego już waliłem.
O kurwa. Znowu. Job twoja mać.
Dobra.
Nareszcie są wolni.
Chyba są martwi.
No, gdzie ona jest?
Dzięki tobie moja rodzina może zaznać spokoju, wolna od klątwy, którą na siebie sprowadziła.
No. Dobrze, dostaniemy coś od ciebie?
Dawaj hajs. Co dostałem? Jakiś szajs chyba.
Adventuring Gloves.
O Boże, jakąś klatę z tylko w super low levelu.
No ja dostałem...
A nie, płaszcz dostałem dla łowcy demonów.
O Jezu, jakie glowy dostałem. Ja mam 28, a ty mi dają 4, nieźle.
Płaszcz myśliwski mam 30 pancerza.
Ale za to buty podniosłem lepsze. Tak czy siak z tego wszystkiego, więc mi się to opłacało.
Nie, nic nie dostałem.
Ty, czekaj, czekaj, jeszcze zwiedźmy to do końca.
A, bo to jest ten shrine. To czekaj, już zabiję te zombiaki.
Tu była trumna. Trochę golda z niej wypadło.
Idę, idę.
O, jest skrzynia.
O. Uuu. Uuu, ty to niezła tarcza. No. Nawet.
I znowu same szejki wypadły.
Ten...
Pasek wypadł lepszy.
Nie wiem, dla mnie jest ważne, że była niebieska, potem mogę to, wiesz, coś z tym zrobić.
Plus 2 do maksimum furii. A, no w tym sensie to nawet.
Dobrze, że to ci damage nie zadawało.
No. Mnie zabił tym, to było śmiesznie.
Dobrze, że to nie jest...
<laughs> Się na łeb zwaliły kamienie, game over.
To już nic nie ma. Chyba.
Nie wiem.
Nie.
Jest na mapę. Ta, koniec.
Koniec dungeonu. Bardzo dobrze. O. Zobaczmy, co tu jeszcze. Nie, to już wszystko.
Trochę golda. Jeszcze trzeba wycisnąć.
Mhm.
Pola niedoli. No dobra. To było na tyle. Do zobaczenia.
No, do usłyszenia.
Hej.